Cześć, witam was serdecznie. W dzisiejszym odcinku testujemy sobie Bed Wars P V P w trybie jeden szesnaście. Jest to bardzo ciekawa inicjatywa. Nie wiem, czy jest, czy jest gdziekolwiek taki tryb. Powiedział mi o tym kolega niedawno i szczerze mówiąc bardzo mnie to zaintrygowało, aż na tyle, że po półtora roku przerwy stwierdziłem, że wejdę i wrócę do tej gry, żeby to właśnie stestować. I stwierdziłem, że nagram wam z tego odcinek. Jest tryb duo, odpalimy sobie go, bo widzę, że na innych to mało kto w sumie gra. I jak widzę, mamy tu tryb też, y, tryb lifesteal, ale chyba póki co zagramy sobie klasyczny i potem testujemy sobie te dwa tryby. Y, jeżeli ktoś nie wie, co to jest tryb lifesteal, to już tłumaczę. Zależnie od tego, czy zabijemy, czy zostaniemy zabici, dostajemy lub zyskujemy serce. I fajna inicjatywa ze strony chłopaków jak na Bedwarsy. Dobra, tu są diamenty, okej. Czerwony już się buduje w ogóle do diamentów. Ale ten speed bridge jest dziwny na tej wersji. Wiesz co, ja lubię grać w Bedwarsy, ale tylko na wersji jeden osiem zawsze grałem, dobra. Ale to jest dziwne tak grać na takim P V P. Też zaznaczam, że nigdy nie byłem dobry ogólnie w P V P jeden szesnaście. Yy, zawsze, może nie, że preferowałem, bo uważam, że te P V P jeden szesnaście jest lepsze i nawet bym powiedział bardziej logiczne. Ale mają męstwo, ale w sumie wbijemy się, żeby jakaś klepa była na odcinek. No dawaj, ty, dawaj, dawaj, dawaj. A mogę mieć drugie łapie? Uuu, zajebiście. O Jezu, dwóch, dwóch, dwóch! No i nie udało się. Szczerze wam powiem, totalnie inny wymiar rozgrywki to jest. To mimo, że to niby tylko P V P, a tryb jest ten sam, to to całkowicie zmienia. Ciekawa sprawa, ale tak na pierwszy rzut oka, no to ch- chyba nie będę fanem jakimś szczególnym. Ale rozumiem, że komuś się to może podobać, bo jest to naprawdę ciekawa, ciekawa inicjatywa. Ty... Dobra, ty na luzie. Dobra, kupujemy kamienny miecz i lecimy na nich. A jeszcze trzeba kilof kupić, żeby im tego endstone'a śmierdzącego rozwalić. Ty, no pies mi jakiś szczeka za oknem. Zamknij łeb. Dobra, chotu, ty. Ja mam lepsze rzeczy, ty, od ciebie. On się zlagował chyba. Ty te hity liczyło w ogóle? Nie, no ja... Ja pierdykam. Ty! Zniknęły bloki pod tobą. Nie? Półtora, półtora, półtora serca. A, ty, bo różowi nie mają wyra. To lecimy. Na pyrkę ich walimy. Pyk. Co my tu jeszcze mamy? Nie, ja nie wiem, jak tu działają te T N T jumpy, kurczę. Nie, nie, bo mi różowy klepie kolegę, ty.
Ale wyjazd, jak prawilne chłopaki, czyli w dwóch wlatujemy w typa. No i kij, czternaście złota. Ty, czternaście golda. Ja kupuję łuk. Emeraldy, jeden, to na potkę chyba, jeżeli to są takie same ceny, nie wiem. Ja to Hypixela wszystko porównuję. Właśnie, ty w niebieskich to trzeba wjechać przecież. Czy oni, oni nam... Nie, nie oni nam rozwalili łóżko. Ale oni się przyczynili do tego. Niby powiedziałem, że mi się w sumie to mniej podoba niż jeden osiem, ale jest ciekawsze chyba. No jednak musisz się bardziej postarać w tym P V P, a nie po prostu, że klikasz przycisk na siłę, nie? Jest to coś innego, jest to, jest to ciekawe, uważam. A, i plus w ogóle dla Polaków, bo ten serwer, no, jest polskim serwerem, więc raczej rzadko tu się będą pojawiać jacyś obcokrajowcy. Więc też jeżeli ktoś nie zna języka angielskiego, to też jak najbardziej dla niego to jest w porządku, w porządku opcja. O, i prota bym kupił w ogóle, bo nie mamy prota, to też jest mega ważne. Niebiescy wyeliminowani, zostali nam biali tylko, okej. Czyli jest szansa, że to wygramy, kurczę. Pierwszy meczyk i możemy wygrać. Yy, dobra, kupuję prota. O, zawsze fajna opcja, żeby ich opóźnić, nie? Nie, zostałem sam. Widzowie, zostałem samemu. Jezu, myślałem, że nie doskoczę. Ty, ale się obsrałem. Ty szmato. Czy wiadomo, no mógłbym te proty teraz farmić i tak dalej, siedzieć w bazie, ale no chodzi o content, nie będę. Chodzi o content. To działają T N T jumpy? Nie wiem właśnie, to jest ten problem, że ja nic nie wiem o tym serwerze. Dobra. Dobra, jeden padł. Dobra, jestem fatalny. No kurde, dajcie mi się podjechać, ty. Ja nie będę was tutaj, wiecie. Co za łeb, nie? Jak moje łóżko zostało zniszczone? Aha, bo czas, czas minął. Ty, no bo tutaj się lipa zaczyna troszeczkę. Dobrze, spadł jeden. No, zostałeś samemu, kolego. No chodź, chodź się poklepiemy. Możemy, no, możemy się poklepać. No, chodź tu, chodź tu.
Widzowie, jestem po prostu królem! Tak? Wygrałem. Wygrałem. Dziękuję bardzo za nieprawdopodobną rozgrywkę. Ale to jeszcze nie koniec tego filmu emocjonującego, bo jeszcze został nam tryb lifesteal w tym wszystkim do sprawdzenia. No tutaj grunt to te życia trzymać i nie, nawet nie spadać do voida, bo... No i patrzcie, już na przykład różowy spadł i już ma jedno życie mniej, nie? Tych już nie ma, to się tam odbudujemy do czerwonych jednocześnie. No, albo nie ma dźwięków, albo po prostu jest ślepy. Dwa diamenty, zajebiście. Idziemy, kupujemy sharpness i możemy lecieć na polowanie już. Aha, dwóch na mnie idzie. No to to mi się średnio podoba. Zielony. Kuszę można tu kupić? No co ty gadasz, że tu można mieć kuszę? O ty. Dobra, nie? I straciłem serce w taki sposób. Ale głupota. Gdzie tu jest kusza? Jak to kuszy nie ma, ty? Nie wiem. Nie wiem, jak oni to zrobili. Nie mam zielonego... O ty. No i dupa. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobał. Chcę wrócić na ten kanał. Chcę wrócić na ten kanał, yy, nagrywać częściej treści. Nie obiecuję, że to będzie trzy dni, ale chciałem chociaż raz na tydzień coś wam wrzucić, coś wam tu nagrać, bo brakuje mi tego. Chciałbym odbudować tą społeczność, która tutaj była. Więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ktoś tam się może cieszy, że wróciłem. To prawda nie było nas dużo, no bo było nas zaledwie tam niby dwadzieścia subskrypcji miałem. Ale naprawdę było parę stałych osób, które mnie oglądały, a ja nagle zniknąłem. Przepraszam za to, ale teraz chcę wrócić, chcę pokazać, że jestem w stanie nagrywać dla was regularnie filmy i żeby te filmy były fajne, ciekawe i interesujące. To taki film na początku na przetarcie, ale planuję naprawdę niedługo z czymś fajnym i lepszym wjechać. Czekajcie i trzymajcie za mnie kciuki. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.